Cześć, szczęść Boże, dobry wieczór. Jak pewnie widzicie, jestem na cmentarzu, bo tak sobie pomyślałem, że ten wieczór, kiedy pokazuje się ta katecheza, to jest dobry moment, żeby powiedzieć o tym, o co uroczystość. Ech. Dobry wieczór, cześć, szczęść Boże. Jak pewnie widzicie, jestem na cmentarzu, bo tak sobie pomyślałem, że ten wieczór uroczystości Wszystkich Świętych, kiedy pokazuje się ta katecheza, to jest dobry moment na to, żeby powiedzieć o tym, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Jest to w naszym wyznaniu wiary, natomiast to jest tak trochę od końca, bo to jest przedostatnie, trzecie od końca wezwanie w tym naszym credo. Wierzę w świętych obcowanie. Bo w modlitwie za zmarłych właśnie chodzi o dogmat o świętych obcowaniu, komunii świętych, czy też inaczej o wymianie dóbr duchowych. Nie? Bo na pewno błędnym jest takie pojmowanie modlitwy za zmarłych, że chodzi tutaj o odmówienie modlitewki, albo o danie księdzu na wypominki, niech się ksiądz pomodli, albo że chodzi tutaj o kupienie zniczy, masy zniczy, teraz to generalnie tony zniczy są sprzedawane i kupowane, albo chodzi tylko o posprzątanie grobu i o pielęgnowanie takiej pamięci. To są wszystko fajne, szlachetne rzeczy, natomiast w naszym chrześcijańskim pojmowaniu modlitwy za zmarłych chodzi o coś dużo głębszego. O co? No i tutaj takie przysłowie stare polskie. Jeśli wlecisz między wrony, musisz krakać tak jak one. Nie? Takie przysłowie, które mówi, że jak jesteś w towarzystwie, to dobrze, żebyś się dostosował do tego, jak jest. Że generalnie łatwo jest się dostosować do towarzystwa, w którym się przebywa. I można to traktować negatywnie, bo są takie środowiska, takie przyjaźnie, takie znajomości czy subkultury, które ciągną w dół. Ale też jest tak, że jeśli się przebywa pośród ludzi szlachetnych, dobrych, pięknych, to samemu też się równa w górę, bo oni są inspirujący. I właśnie na tym to polega. Ta wymiana dóbr duchowych, że wzajemnie, że my jako ludzie mamy na siebie nawzajem takie oddziaływanie, nie tylko przez to, co mówimy, nie tylko przez to, jakie słowa kierujemy do drugiego człowieka, ale też to, w jaki sposób się przy nim zachowujemy. I teraz, ta uroczystość Wszystkich Świętych jest po to, żebyśmy my przebywali w towarzystwie świętych i żebyśmy my sami zapragnęli świętości, żebyśmy patrząc na to, jak oni żyli, jak oni kochali Pana Boga, jak oni niejednokrotnie heroicznie kochali drugiego człowieka, żebyśmy my sami ten żar tej miłości przejęli do siebie, żebyśmy my chcieli tego samego. Ponieważ dopiero wtedy z tym możemy iść do naszych zmarłych.
Z tym ogniem, z odnowioną łaską uświęcającą, ze stanem po spowiedzi, z komunią, z postanowieniem niegrzeszenia, z postanowieniem kochania jak Jezus, możemy iść do tych naszych zmarłych i się z nimi tego podzielić, przebywać w ich towarzystwie po to, żeby oni sami teraz w taki sposób zapragnęli kochać Pana Boga, jak widzą to w nas. To jest oczywiście takie mało weryfikowalne, natomiast bardzo mocno duchowe, bardzo głębokie i bardzo chrześcijańskie, bo to nie formuły modlitewne sprawiają, że ktoś przechodzi z czyśćca do nieba, ale to, jak bardzo on zapragnie kochać. I to znów nie formuły modlitewne sprawią, że ktoś zacznie chcieć kochać, tylko to, jaki my damy mu przykład. Na tym właśnie polega dogmat o świętych obcowaniu i na tym polegają zdobywane odpusty, które teraz w tych najbliższych dniach można uzyskać codziennie, od dzisiaj do 8 października można zdobyć codziennie, za to jeśli ktoś nawiedzi cmentarz i pomodli się w intencji zmarłych. Więc zapraszam Was do tego, żebyście tak robili. I te odpusty, żebyście ofiarowali za zmarłych. Ale najważniejsze jest to, co Ty masz wewnątrz siebie, ile Ty ognia będziesz miał w sobie, będziesz miała w sobie ognia miłości do Boga i do drugiego człowieka, które zaczerpniesz od świętych, tyle potem sam będziesz mogła, będziesz mógł przekazać tym, którzy już do Pana odeszli. Na tym polega dogmat o świętych obcowaniu i sens naszej modlitwy za zmarłych. Pa, pa, do zobaczenia z Bogiem.